Siemaneczko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie. Witam tutaj zwłaszcza, moi drodzy, wszystkie znaki ognia, tym razem na czytaniu czerwcowym. Ja się tutaj nisko Wam kłaniam, kochani, mam na imię Magda, prowadzę kanał Magiczna Chata. Przedstawiam się Wam, kochani, dlatego że w większości przypadków, kiedy do mnie piszecie, przyznam szczerze, że nie wiem czemu, ale bardzo często piszecie Marta. Marta, nie jestem Marta. Słuchajcie, Mart to ja tutaj trochę znam, jedną taką z tutaj wiedźmę największą sobolewską, która będzie oglądała akurat, słuchajcie, ten odcinek, bo jest tutaj jej znak oczywiście, ogniowy, czyli lew, no to okej, ona tutaj może i tak, natomiast ja tutaj, kochani, mam na imię Marta, nie Marta, tylko Magda i kochani, zapamiętajcie sobie, oczywiście ja tutaj będę chyba musiała się Wam kłaniać każdego dnia, moi drodzy, kiedy będę dla Was robić jakieś tam karty, żeby się to utrwaliło dla po co niektórych. Słuchajcie, moi kochani, zaczynamy czytanie dla znaków ognistych na czerwiec. Kochani, ja mam przed sobą wyłożonego w pierwszej fazie strzelca. Słuchajcie, z uwagi na to, że strzelec, moi drodzy, jak ja rozłożyłam te karty, to ja mówię, no wiecie, o co mi chodzi. To znaczy, słuchajcie, strzelce, ja nie wiem, o co kaman, ale zauważam od jakiegoś długiego, kochani, czasu, od kilku miesięcy nawet, bo i to wychodzi w dniówkach, czasami w tygodniówkach, w miesięcznych czytaniach to też się już pojawiło. Właściwie ciągle to samo, tak? Wy ciągle stoicie w czarnej dupie i tak naprawdę, słuchajcie, nie robicie żadnego ruchu ani w prawo, ani w lewo, nie wiem, boicie się, cudujecie, cholera wie co. I to samo pojawia mi się na miesiąc czerwiec. Kochani, ja Wam to czytanko oczywiście odczytam. Dostaniecie też swoją runę, słuchajcie, tutaj, która ma Was w odpowiedni sposób, kochani, pchać do przodu. Jednakże pomyślałam sobie o tym, czy nie zrobić Wam bonusa. To znaczy bonusa tylko dla takich osób, kochani, którzy są w jakichś cholernych dylematach, którzy, nie wiem, lękają się, boją, łapią cykora w momencie, kiedy mają coś na przykład zrobić, wahają się pomiędzy, słuchajcie, jakimiś opcjami A albo B i po prostu stoją jak te druty, kochani, w miejscu i nie robią nic. Słuchajcie, bonus nagram Wam właśnie typowo, słuchajcie, bo to chyba chodzi o sytuację relacyjno-uczuciową, mam takie wrażenie. Macie tutaj jakiś dylemat, czy skończyć coś i pójść coś całkowicie nowego, to znaczy to jest takie moje, jakby taki mój pogląd. Ale oczywiście, kochani, to może być też cokolwiek innego, bo oczywiście ja mam tutaj karty pucharowe i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj w ogóle dwójki pucharów, cudawianki, więc po prostu tak to widzę. Aczkolwiek, kochani, to też może być wasze parcie, czy nie wiem, rzucić w jasną cholerę robotę, którą aktualnie pracuję i załóżmy zaczynać coś zupełnie nowego. Takie dylematy też możecie mieć. Więc moi drodzy, postanowiłam, słuchajcie, że tutaj z uwagi na to, że jest problem, tak, jest problem decyzyjny, jest problem, żeby, słuchajcie, zebrać tyłek w troki i zacząć coś robić u strzelców, postanowiłam zrobić takiego bonusa, ale żeby, kochani, to nie było tak, że zaraz odezwą się pozostałe znaki i powiedzą, my też potrzebujemy bonusa. Kochani, okej, ten odcinek bonusowy, typowo na to, co ma zrobić strzelec, co będzie, jeśli zrobi tak, co jeśli zrobi siak, co w ogóle, jakiekolwiek rady, wskazówki w danym zakresie, których strzelec, załóżmy, szuka, będzie odcinkiem, kochani, płatnym. Osoby, które będą chciały dostać link do takiego filmu, No to moi drodzy, tutaj sobie oczywiście napiszą do mnie, ja taki link, kochani, wyślę i będzie to odcinek, słuchajcie, z jakąś drobną opłatą płatny i takie osoby po wpłacie oczywiście kasy na konto, kochani, będą otrzymywały ode mnie link, żeby sobie zobaczyć, co u tego strzelca, moi drodzy, słychać i co ten strzelec w tym swoim dylemacie ma zrobić. Więc zrobimy to sobie na tej zasadzie, bo słuchajcie, jak ja to wrzucę jako taki film po prostu od tak dla strzelca, to kochani, ktoś powie, że strzelec po prostu tutaj gdzieś ma jakąś aprobatę, tak, i że zaraz wszystkie pozostałe znaki będą oczekiwały takich bonusów, więc chciałabym po prostu zwyczajnie, kochani, tego uniknąć. To jest tylko dla tych osób, które faktycznie potrzebują, moi drodzy, takiego dodatkowego czytania, wysłuchawszy tutaj, co karty podpowiedzą, co w tym temacie należałoby zrobić, jakie tam ewentualnie kroki podewziąć, <laughs> zrobić, krótko mówiąc, czy też, moi drodzy, jak ta sytuacja tak naprawdę od środka wygląda, czego nie wiecie i tak dalej, i tak dalej, to proszę się zgłaszać do mnie na maila, moi drodzy, czy też na Messengera. Macie tam zawsze wskazówki pod każdym filmem, jak tam do mnie dotrzeć i moi drodzy, tylko piszcie może w temacie bonus strzelec, dobra, żebym ja mogła sobie te maile wyselekcjonować, bo kochani, tych maili naprawdę napływa bardzo dużo. I zwyczajnie nie chciałabym Was pominąć w czymś, tak? Więc jeżeli napiszecie bonus strzelec, to ja wtedy będę wiedziała, że aha, to jest, tyczy się tego konkretnego, kochani, filmu i to będzie szybka akcja, bo ja tylko po prostu wrzucę Wam link do filmu, który sobie będziecie mogli ewentualnie, kochani, obejrzeć. Tymczasem, kochani, przechodzimy do tematu pod tytułem Flaki z olejem, moje drogie strzelce, no bo tego inaczej nie idzie nazwać, tak, niż flaki z olejem, dlatego że to jest ciągle to samo, no ludzie, ileż to można, że tak powiem, w tym wszystkim siedzieć. Słuchajcie, no co? No macie sytuację mówiącej o niepewności. W miesiącu czerwcu jesteście niepewne. Wy nie wiecie, co wy macie zrobić. Macie sytuację czegoś ukrytego, albo też tudzież czujecie, że może ktoś coś ukrywa. Albo wy same, kochani, macie cykora, o którym już wspomniałam, bo nie wiecie, co wy macie zrobić. Jesteście w dylemacie, co robić, jak robić, jestem niepewna, pójść i powiedzieć, a może nie mówić, a jak powiem, to co będzie, a jak to zrobię, to co się stanie. I właśnie te dylematy, o których ja teraz mówię, zrobimy sobie na tym bonusie w razie czego dodatkowym. Jeżeli takowe gdzieś tam w waszej głowie się roją, tak? Ale ja Was właśnie w takiej akcji widzę. Nie wiem, co będzie, jak zrobię ten ruch, a co będzie jeśli, a to, a to, a tamto. I krótko mówiąc, pokazujecie mi się w karcie niepewności, w sytuacji, w której Wasza głowa po prostu bardzo mocno pracuje na wysokich obrotach w pozycji <gasps> co teraz, co teraz. Czego to się tyczy? No karta dopowiadająca dwa kielichy, kochani, a więc notabene związek, notabene miłość, kochani, być może jakieś wybory sytuacji, w których gdzieś tutaj strzelec być może chciałby być szczęśliwy, kochany i tak dalej, stworzyć fajny związek, ale nie wie, czy z tą osobą to stworzy. Być może jest inna osoba, może są dwie osoby, strzelec teraz nie wie, w którym kierunku podążać, tak? Albo na przykład wiem, że jestem w związku, w którym jest W którym jest źle, mam jakiegoś zenka, z którym jest świetnie, ale teraz czy jak ja zostawię to stałe, które jest stabilne jako tako, jakoś to się kręci, no okej, może nie ma szczęścia, nie ma miłości, nie ma tam czegoś, ale jak ja to zostawię, to czy z tym facetem, z którym jestem taka happy, szczęśliwa, będzie dobrze? Czy przypadkiem coś się nie rypnie, czy przypadkiem nie zostanę sama, czy sobie poradzę i tak dalej, i tak dalej. Takie pytania, kochani, mogą Wam się gdzieś w głowie mętlić. Dajcie znać w komentarzu, czy to o takie pytania chodzi, żebym ja wiedziała, kręcąc bonusa, czy właśnie w takie tutaj strony, słuchajcie, uderzyć. No co nie zmienia faktu, moi drodzy, że bardzo mocno widać Was w takim, powiedziałabym, męczarni, co zrobić. I czerwiec, kochani, to pokazuje. Słuchajcie, notabene karty też wskazują na sytuację, że jesteście przez kogoś kochani, tak? Tutaj zaraz przy tej takim, powiedziałabym, sytuacji, w której Wy macie coś niedogodnego i myślicie, co robić dalej, pokazują się karty na tej dwójce pucharów, czyli od kogoś, kto deklaruje Wam, kocham Cię, jesteś dla mnie ważna i w ogóle, i w ogóle, gdzie czujecie tą miłość od tej osoby. Faktycznie, moi drodzy, to jest prawdziwe, bo tutaj się pokazują karty mówiące o tym, że jesteście przez kogoś ogromnie kochani i ta osoba, okazując Wam te uczucia, wyraźnie, kochani, mówi Wam prawdę. Więc jeżeli Wy się zastanawiacie, a może mnie oszukuje, a może kłamie, a może coś, nie, nie kłamie, faktycznie chce z Wami być i faktycznie karty wskazują na to, że jesteście prawdziwie, moi drodzy, kochani. Strzelec chce w miesiącu czerwcu na pewno, słuchajcie, szczęścia. Chciałby coś już zamknąć za sobą i chciałby otworzyć się na nowe możliwości, kochani, i takie coś przed Wami cały czas widnieje. To nie jest sytuacja taka, że to jest na razie zastopowane, że to stoi w miejscu, że Wy o tym nie wiecie, tylko jest to sytuacja, że strzelec wie, że wystarczyłby jego ruch, jego decyzja, jego krok, jego cokolwiek, żeby przejść przez ten próg. Kochani, Wy w ogóle odrobiliście już jakąś lekcję karmiczną z kimś. Tutaj jest jakaś sytuacja, słuchajcie, sytuacji, w której już dokończyliście jakiś cykl i ten cykl się zamyka. Przyznam szczerze, że z tych kart ewidentnie widać, że stojąc w miejscu i nie robiąc nic, nie będzie nic zajebistego w Waszym życiu. To po prostu będzie tak wyglądało, jak wygląda, jak nie gorzej. Natomiast po podjęciu decyzji faktycznie widać, że te Wasze życie może potoczyć się zupełnie inaczej i ono idzie w kierunku 10 kielichów, kochani. Zresztą dalsze karty też na to wskazują, ale za chwilę do nich dojdziemy. Idzie w kierunku 10 kielichów, dlatego że, kochani, to jest karta szczęścia, to jest karta radości, szczęścia, spełnienia, zadowolenia, karta szczęśliwego związku, szczęśliwej rodziny, którą moglibyście, załóżmy, no nie wiem, stworzyć sobie, tak? Ale warunkiem tego wszystkiego jest, kochani, to, żeby domknąć cykl. Macie kartę mówiącą o sytuacji, zakańczasz pewien cykl, nie cofaj się z powrotem i nie ponownie, nie iść po tym labiryncie, którym szłaś dotychczas, ponieważ nic się w tej sytuacji nie zmieni. Czas otworzyć drzwi, czas przejść, że tak powiem, o poziom dalej i wreszcie coś z tym tematem zrobić, dlatego że pewnego rodzaju, słuchajcie, rzeczy, które trafiają nam się do życia, Jakieś pewne szanse, pewne miłości, słuchajcie, pewne propozycje i tak dalej, i tak dalej, one nie będą się pojawiać co rusz. Czasami to jest jednorazowa akcja i potem na przykład mając lat 80 możecie sobie, kochani, usiąść i powiedzieć tak: o Jezu, jaka ja byłam głupia, mogłam zrobić to czy to, ale nie zrobiłam, bo, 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 bo. I jakieś tam, kochani, przykłady oczywiście padają. Po czym mówicie, no ale teraz już jest za późno, nie? Jest już za późno, no bo, kochani, pociąg odjechał, szansa odeszła, nie powtórzy się. I Wy musicie mieć tego typu, kochani, świadomość, że to, że zadziewa się teraz coś, co może odmienić Wasze życie na plus, to albo z tego skorzystacie, albo nie. Jeżeli nie, no to potem, żeby nie było pretensji do całego świata, że dlaczego ja jestem taka pokrzywdzona przez los, czy też pokrzywdzony, tak? Słuchajcie, jeżeli pojawiają się szanse, no to korzystamy, a nie potem biadolimy, że jakaś dupa z tego wszystkiego wynika. Więc moi drodzy, tutaj domyka się pewien cykl i Wy stoicie na tym rozdrożu sytuacji, w której już powinniśmy tutaj zamknąć jakiś proces życiowy i otworzyć się na coś nowego. Po otworzeniu tych drzwi, przejściu dalej, spotykamy się naprawdę z ogromem szczęścia. No chyba że będziemy błądzić w tym labiryncie, w którym aktualnie jesteście, oczywiście, kochani, dalej. Słuchajcie, no na pewno jest Wam z tym ciężko. Macie trudność z podjęciem tej decyzji, kochani, bo tutaj widać, że trzeba o czymś komuś zakomunikować, ale Wy się boicie. Komuś coś trzeba powiedzieć, albo też trzeba wykonać jakiś ruch do przodu, bo pokazuje się tutaj karta, słuchajcie, rycerza, który, krótko mówiąc, idzie z jakimiś dokumentami, albo z wieścią, albo z treścią, albo z informacją, albo po prostu zmierza do przodu. Ale tutaj jest sytuacja podyktowana sytuacją strachu. Jeżeli to Wy musicie zrobić ten ruch, to Wy musicie tutaj jakby wyjść z tego poziomu labiryntu, w którym aktualnie się znajdujecie, no to Wy, krótko mówiąc, kochani, macie sytuację mętliku w głowie, mętliku emocjonalnego przy okazji, tysiące opcji, tysiące scenariuszy, tysiące wątków, które może Wam się w głowie pojawiać. Lamentujecie już z tego powodu, moi drodzy, i gdzieś możecie popadać właśnie w taki stan, słuchajcie, gdzie nie śpicie po nocach, dużo myślicie, nie wiecie co zrobić, nie wiecie jak zrobić, a co będzie jeśli. I to jest właśnie to, o czym ja mówię, czyli ten dodatkowy bonus być może dla takich osób by się przydał, bo odpowie Wam, co będzie jeśli, tak? Bo sądzę, że to właśnie co będzie jeśli zrobię to, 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 to i tamto, a czy będzie taka, taka, a może srak i owak, faktycznie, kochani, możecie mieć w głowach. I to Was rozwala. To jest taka sytuacja, w której strzelec po prostu ma głowę nabitą tysiącem wątków, słuchajcie, i tworzy sobie samodzielnie mętlik myślowy. Kochani, karty ewidentnie pokazują klimat. Idź za ciosem, korzystaj z szans. Jeżeli Ty wiesz, że w tamtym kierunku idąc albo będąc jesteś szczęśliwy czy szczęśliwa, to się nawet dwa razy nie zastanawiaj. Jeżeli tutaj, gdzie jesteś, czujesz, że się nie rozwijasz, że coś jest dla Ciebie niekomfortowego, że nie czujesz się zadowolony z tego, co masz, no to też się nie zastanawiaj. Tymczasem Wy się właśnie boicie. Ten miesiąc czerwiec pokazuje lęki przed tym, aby ten ruch zrobić, lęki przed tym, żeby coś komuś zakomunikować albo żeby zrobić ten ruch do przodu.
Słuchajcie, no tak to po prostu widać po kartach. Tymczasem, kochani, Wy macie mieć pewność i ta karta dopowiadająca to pokazuje, że moi drodzy, jesteście w pewien sposób kochani przez kogoś, ten ktoś Was obdarza miłością, troską, opieką i tak dalej, i tak dalej, bo to nie jest tylko, wiecie, miłość na zasadzie kocham Cię, ściągnij majtki. Mam tutaj na myśli, słuchajcie, że ktoś naprawdę chce się Wami zaopiekować, zatroszczyć, dać Wam poziom szczęścia i czegokolwiek więcej innego. Słuchajcie, karty jeszcze dopowiadające z tarota pokazują też tutaj szansę na nowe początki, szansę na nowe miłości. Słuchajcie, znowuż kartę przejścia, kartę bramy, a więc zostawiamy coś, żeby z tej szansy skorzystać. Słuchajcie, gdzieś możecie obawiać się o stronę finansową, czy sobie poradzicie, ale to tylko co dla niektórych mówię, bo pokazują się tutaj takie karty, ojeju, jeju, czy wszystko będzie w porządku. I moi drodzy, i ta wasza niepewność i wasze lęki. Więc moi drodzy, no tutaj powiem szczerze, należałoby Wam się zrobić bonusa, żeby na te wszystkie dylematy Wam odpowiedzieć, dlatego że kochani, no to się już robi trochę nudne, że my kładąc kartę dla strzelca ciągle widzimy, aha, strzelec się znowu nad czymś zastanawia, albo oho, strzelec dzisiaj już podjął decyzję, a za chwilę się, wiecie, wycofał, bo że tak powiem, lęk go ogarnął. Słuchajcie, runa dla Was to Sowillo. Runa Sowillo, moi drodzy, jest to runa słoneczna, typowo taka karta mówiąca słońce. Runa mówiąca słońce, sorry. Słuchajcie, jakby na to wszystko nie jakby na to wszystko, słuchajcie, nie spojrzeć, na pewno runa ta, kiedy sobie ją wymalujecie gdzieś, słuchajcie, na ciele. Tutaj ktoś się pytał, czym? No kochani, no nie farbą olejną. Oczywiście bierzemy długopis, słuchajcie, smarujemy sobie, czy tam pisaczek, potem oczywiście sobie to na końcu czerwca, kochani, zmazujemy z siebie, czy też jak nie chcecie sobie smarować tego po własnym ciele, weźcie sobie karteczkę, ale warunek jest taki, że słuchajcie, nosimy ją po prostu przy sobie, w majtkach, w staniku, nie wiem, w czym tam, w kieszeni, w spodniach, ale grunt, żeby to było zawsze z Wami, bo to będzie Wasz talizman na miesiąc czerwiec. No i kochani, runa Słońce tak naprawdę ma Was wzmacniać, tak? Ma Wam dodawać siły, energii, pewności do tych wszystkich działań. To jest również runa, która ma Was poprowadzić ku zwycięstwu, jakiekolwiek by one, kochani, nie było, ale żeby dodawało Wam tej odwagi, której Wam tutaj, strzelce, w dużej mierze cholernie brakuje. Dobra, strzelce, słuchajcie, no tak to wygląda. Słuchajcie, osoby, jeszcze raz podkreślam, które potrzebują bonusa, piszcie, ja takiego bonusa nagram. I moi drodzy, oczywiście tutaj osoby chętne będą dostawały ode mnie linka do takiego filmu, żeby sobie zobaczyć te opcje, które tutaj Was tak zamęczają w pozycji tej, co zrobić, tak? I dajcie znać oczywiście, strzelce, w komentarzach, czy to właśnie o to chodzi, bo to jest, słuchajcie, słowo kluczowe. Czy właśnie takie dylematy macie, o których wspomniałam w trakcie tutaj czytania dla Was i czy faktycznie to trzeba by było, kochani, prześledzić, żeby Wam się zrobiło lżej i żebyście mieli pewność, co będzie, jeśli, tak? Dobra, strzelcy, no to tyle ode mnie. Ja Wam oczywiście życzę podejmowania decyzji i korzystania z pięknych szans, a my tymczasem przechodzimy do lwa.
No i siemanko lwy, witam Was bardzo pięknie na Waszym czerwcowym czytaniu. Słońca moje karciochy są przede mną, runa Wasza jest przede mną, karty dopowiadające również i moi drodzy, możemy tutaj zacząć czytanie. Słuchajcie, u Was czytanie jest bardzo proste i szybkie. Nawet zastanawiam się, czy tutaj będę coś więcej musiała, kochani, gadać. Ja bardzo czasami się cieszę, że te czytania są klarowne, bo wtedy mamy jasny, konkretny przekaz, nie trzeba kombinować, a może to, a może to, a może tamto, a może sramto i tak naprawdę mamy miszmasz. Wiecie, o co mi chodzi. Słuchajcie, u Was jest sytuacja, słuchajcie, bardzo prosta, to znaczy mam tutaj na pewno dwa scenariusze, dlatego że mam jedną kartę, która jest dla mnie kartą dwojaką, to znaczy ona przeważnie pokazuje dwie różne, kochani, sytuacje, mówiące albo o jednym, albo o drugim i dlatego, kochani, przeczytam Wam dwa scenariusze płynące z tych kart. Słuchajcie, kartą wiodącą dla Was na miesiąc czerwiec jest sytuacja mówiąca o jakimś pójściu do przodu, skorzystaniu z jakiejś szansy na rozwój, moi drodzy, na jakąś sytuację finansową, zawodową, pracową, to mam bardziej na myśli, ale gdybyśmy mieli dyskutować o relacjach, moi drodzy, to całkiem możliwe, że tutaj również może chodzić o sytuację, kochani, kolejnego kroku rozwoju, inwestycji w relacje, być może, kochani, stworzeniu sobie szansy na lepsze życie, na życie razem w dużej mierze, bo to też, moje drogie lwy, może tutaj o to chodzić. Więc tutaj, moi drodzy, mamy tego typu klimat. No i teraz, kochani, tak, jedni z Was mogą do czegoś wracać, a drudzy mogą, kochani, z czegoś odchodzić. I teraz tak, gdybyśmy mieli skupić się na tematach pracy, słuchajcie, tutaj kasy, rozwoju zawodowego i tak dalej, i tak dalej, całkiem możliwe, że, moi drodzy, trzeba będzie z czegoś zrezygnować, żeby można było pójść gdzieś indziej, tak? Czyli albo żeby rozwinąć coś, albo żeby skorzystać tutaj, kochani, z jakiejś, powiedzmy, propozycji zawodowej, czy też Waszych własnych koncepcji, czy pomysłów na Wasz własny rozwój. I warunkiem tego wszystkiego, moi drodzy, będzie tutaj opcja mówiąca o tym, ok, bez skrupułów zostaw coś wówczas, co Cię, załóżmy, nie rozwija, albo nawet jest to jako takie, ale załóżmy, jeżeli pojawi się jakaś szansa, albo Twój własny pomysł na rozwój Ciebie samego, drogi lwie, to bez skrupułów powinieneś zostawić to, co masz, bo faktycznie idąc w kierunku tej szansy, tej propozycji, tej myśli, która się pojawi, no będzie to dla Ciebie intratne, tak? Z całą pewnością polepszy Twoje życie, polepszy Twój zasób Twojego portfela, czy też własny rozwój oczywiście zawodowy, czy też tutaj, no dobra, zawodowy, nie zostawmy to może w ten sposób. I moi drodzy, takie mniej więcej klimaty w miesiącu czerwcu pojawiają się, słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę. Natomiast gdybym miała skupić się na relacjach, związkach, miłościach, to moi drodzy, i teraz to jest właśnie słowo klucz, o którym właśnie mówię, o tej dwojakości kart. Słuchajcie, Przyznam szczerze, że tak. Może być jakaś taka sytuacja, w której trzeba będzie wreszcie coś zostawić i po prostu, krótko mówiąc, zacząć się rozwijać w zupełnie innym kierunku z kimś, kto poważnie podchodzi do tematu, ktoś, kto wie, czego chce i wie tutaj jakby dany temat ugryźć, czy w jaki sposób się zachować. Ale może też tak być, kochani, że do Waszego życia wraca ktoś, kto przemyślał sobie pewne sprawy, kto chciałby coś ponaprawiać, kto ma jakąś solidną propozycję na Wasz związek i całkiem możliwe, kochani, że to jest tego typu comeback. Czyli załóżmy, tak, ktoś wcześniej się oddalał, ktoś wcześniej nie mógł podjąć jakiejś decyzji i tego typu rzeczy. I tutaj nagle, moi drodzy, jest jakby taka opcja, ja chcę wrócić, ja chcę spróbować, ja chcę coś rozwijać, ja chcę z Tobą zamieszkać, ja chciałbym z Tobą coś stworzyć, ja chciałbym też od siebie coś Tobie dać, ja już wreszcie do czegoś dorosłem, mi wreszcie wyrosły jaja. Tak? Wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli ktoś wraca. Natomiast może też tak być, że to Wy sami, kochani, stwierdzacie, że to Wam nie wystarcza, chcecie czegoś więcej i są tutaj być może albo rozmowy na ten temat, że jeżeli coś nam nie wyjdzie, to ja odchodzę, albo krótko mówiąc, trzeba rozważyć sytuację, moi drodzy, odejścia. Karta sama w sobie jakby, słuchajcie, sugeruje odrodzenie, czyli jeżeli się oddaliliście od siebie, to całkiem możliwe, że, kochani, nawet obopólnie będziecie tutaj próbowali coś odrodzić, naprawić, wskrzesić, może powstaną jakieś, słuchajcie, nowe klimaty wokół Was, że będziecie chcieli umocnić tą relację, słuchajcie, nie wiem, zrobić kolejne plany, kolejne kroki w tej relacji. Słuchajcie, wzrośnie z całą pewnością tutaj Wasza komunikacja, wzrośnie tutaj sytuacja chęci odkrywania tak naprawdę kolejnych kart, odkrywania życia razem, jak i również, słuchajcie, równowagi w dawaniu i braniu, czyli jeżeli do tej pory na przykład lew dawał, dawał, a druga strona niekoniecznie tak, jakby sobie lew tego chciał, to całkiem możliwe, że, moi drodzy, nagle teraz druga strona bardziej będzie tutaj w Waszym kierunku, słuchajcie, no skłaniająca się, tak? To mam, krótko mówiąc, na myśli. Słuchajcie, z całą pewnością trzeba będzie pewne rzeczy zaakceptować, więc jeżeli nawet ktoś odchodzi od lwa, albo lew chce odejść od kogoś, albo Wy chcecie innego życia, zostawiając coś, idąc dalej, to pewne, słuchajcie, te zmiany, należy do nich po prostu podejść nie z jakąś opcją, o Boże, co będzie, tak jak strzelec, nie wiem, czy robić, czy nie robić, tylko, moi drodzy, zaakceptować to, co życie Wam daje, to, co życie Wam jakby w danym momencie niesie. To jest, słuchajcie, sytuacja tego typu. Jeśli chodziłoby o relację, że ktoś wraca, ktoś chce z Wami coś przedyskutować, ktoś, nie wiem, coś tam by chciał z Wami uskuteczniać dalej, to karty również sugerują, kochani, żebyście prawdziwie mówili to, czego Wy chcecie, żebyście nie godzili się na pewne rzeczy, które załóżmy druga strona chce, ale Wam to za bardzo, kochani, nie pasuje, tylko macie mówić to tak, jak Wy chcecie, aby było. Czyli ma się to godzić również z Wami samymi, moi drodzy, żebyście dobrze czuli się, kochani, w danej relacji. Ale moi drodzy, karty mocno są również tutaj skoncentrowane na takiej rozwoju, na pieniądzach, na pracy. I całkiem możliwe, kochani, że runa, która jest dla Was tutaj dociągnięta, runa, moi drodzy, Odala, która wygląda w taki sposób.
Ma być taką runą troszeczkę opiekującą się Wami, być może właśnie w podejmowaniu tych pewnych decyzji, bo taką troszczącą się troszeczkę o Was, kochani, żebyście przypadkiem się nie pogubili w drodze, czy odejść, czy zostać, czy, moi drodzy, skorzystać z pewnych szans, czy dać szansę sobie tutaj na coś, czy rozwijać coś w Waszym życiu. Powinniście to zrobić jak najbardziej, więc jeżeli chodziłoby to o uczucia i tak dalej, to tak, rozwijamy te uczucia, wchodzimy w to. Tutaj macie przed sobą na pewno partnera, który wie, czego chce i tak dalej, i tak dalej, więc warto by było to, kochani, jakby mimo wszystko wziąć pod uwagę. I runa również przyciągająca do Waszego życia, mój dobrobyt, obfitość, pieniądze, słuchajcie, dobrą miłość, czyli tak naprawdę hojność, która ma na Was spłynąć. Więc, moi drodzy, runę oczywiście smarujemy, malujemy sobie na ciałkach, względnie na jakichś karteczkach noszących oczywiście przy sobie i tutaj przyciągamy do siebie to, co najlepsze, obfitość, dobrobyt, kasę, miłość, moi drodzy, wszystko takie na takim dobrym poziomie, dobre decyzje, a jednocześnie runa będzie się Wami opiekowała i troszczyła się Wami, żebyście tego nie spierdzielili, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc, drogie lwy, tak to wygląda dla Was. Dajcie znać w komentarzach, jak czujecie te karty, a my przechodzimy do baranka. No i baranki, słuchajcie, uśmiecham się patrząc na karty, bo tyle, co je, kochani, wyłożyłam i powiem Wam szczerze, no jest tutaj tak jednoznaczna sytuacja, moi drodzy, że ja nie wiem, czy ja tutaj, słuchajcie, stworzę jakąś inną historię, żeby stworzyć cokolwiek innego. Chyba nie stworzę. Kochani, to będzie specyficzny rozkład dla poszczególnej grupy baranów albo baranka sztuk raz, moi drodzy. I trudno, jeżeli nie odnajdziecie się tutaj w tym, co ja mówię, no to nie wiem, poszukajcie w ascendencie, ewentualnie możecie sobie tutaj jakby poszukać gdzieś, kochani, odzwierciedlenia Waszego znaku, być może o jakichś moich kolegów czy koleżanek, którzy też kładą oczywiście karty na YouTube. No bo, kochani, inaczej tej kuwety nie przeskoczymy. Słuchajcie, dylematy na zasadzie kogo wybrać. Słuchajcie, mam kartę mówiącą o sytuacji tak zwanego trójkąta. Baran jest z kimś i ma kogoś, ewentualnie ktoś w otoczeniu barana ma żonę i ma baranka. Wiecie, o co mi chodzi? Więc tutaj jest jakby taka sytuacja, jest ktoś i ma dwie inne osoby. I teraz oczywiście to może być sytuacja wasza, że to Wy jesteście w takiej sytuacji i to Wy wybieracie, to Wy macie Zenka i załóżmy tam Piotra, Kasię i Monikę. Względnie, moi drodzy, oczywiście może to być ktoś, kto jest z Wami, załóżmy, tak? Czyli spotykacie się z jakąś osobą, która ma żonę, męża i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy, kochani, dylematy, więc mamy sytuację flirtowania, romansowania, trójkątów, czworokątów, zwał jak zwał. I teraz sytuacji, co ja mam zrobić? Waham się, wejść w to, wyjść z tego, wybrać Zenka, wybrać, słuchajcie, Piotrka, Kasię, Monikę, wiecie, o co chodzi? Czy co mam zrobić? I tutaj są faktycznie dwie osoby, kochani. Jedna z osób, która już, kochani, być może jest osobą dosyć, powiedziałabym, wkurzoną tą całą sytuacją. Druga, która, słuchajcie, bardzo mocno, załóżmy, to wszystko przeżywa, ma tysiące, słuchajcie, głowę nabitą tym wszystkim i nie wie, co ma zrobić. Ja podaję tylko takie przykłady, bo oczywiście to mogą być Karty sugerujące to, w jakim stanie są te osoby, które tutaj jakby no, są jeden i drugi, co teraz, ale to też mogą być Wasze emocje, tak? Czyli emocje dotyczące tego, że Wy nie wiecie, co macie zrobić. Jest ta sytuacja już mocno, bym powiedziała, poddenerwowana. Jest to sytuacja, kochani, która doprowadza Was do mętliku myślowego, mętliku, słuchajcie, emocjonalnego. Wręcz powiedziałabym do takiej totalnej czasami, słuchajcie, rozpierduchy, która się może, kochani, tutaj dziać i do sytuacji, w której baran nie wie, co ma zrobić. Dylemat, wahanie się. Mam wrażenie, kochani, że nawet jeśli nie podejmiecie tej decyzji, absolutnie nie, ale należałoby podjąć, dlatego że karta dopowiadająca dla Was pokazuje, pora przestać z czymś zwlekać. Więc jeżeli jesteście, słuchajcie, na rozdrożu dróg, prowadzicie jedno życie, drugie życie, czy też tudzież ktoś ma podwójne życie i nie wie, czy zostać z Wami, czy ewentualnie zostać z żoną, z mężem, no to, moi drodzy, czas tutaj jakby nasilić tutaj tą osobę albo siebie samego do tego, żeby przestać zwlekać z podjęciem jakiejś, kochani, decyzji, dlatego że ta cała sytuacja zaczyna już nie być komfortowa. Ona zaczyna już doprowadzać co niektórych, moi drodzy, do takiej sytuacji, w której jest już taka bezczynność, słuchajcie, zamartwianie się, lamentowanie, jakaś sytuacja mocnego poddenerwowania tą całą sytuacją. Te relacje, w których jesteście, już przestają w tym momencie być szczęśliwe, radosne, pogodne, tylko coraz bardziej staczają się, kochani, w dół. I to też trzeba by było tutaj, kochani, wziąć pod uwagę. No macie dylematy. No tak to wychodzi. Kochani, runa dla Was to Hagala. Hagal, krótko mówiąc, wygląda tak, tylko nie wiem, czy to będzie widoczne, kochani, w razie czego sobie weźcie, poszukajcie w internecie. Słuchajcie, to jest transformacja, to jest zmiana, to jest pewnego rodzaju siła, którą dostajecie od tej runy, więc jeżeli ktoś z Was potrzebuje siły, bo musi dokonać zmian, bo musi dokonać transformacji, bo musi pierdyknąć pięścią po stole, bo musi coś wybrać, to kochani, ta runa Hagal będzie Was tutaj oczywiście, kochani, bardzo mocno wzmacniała w tym wszystkim, pomagała w tych właściwych, kochani, wyborach, dokonywała razem z Wami tych zmian, dokonywała z Wami tych transformacji, gdzieś tutaj bardzo mocno wspierała Was w tym wszystkim. Więc, moje drogie baranki, smarujemy ją sobie na ciałku, na karteczkach, nosimy ją, kochani, do końca czerwca przy sobie jako swój osobisty talizman na miesiąc czerwiec. No i zobaczymy, co będzie. Ale baranki, dajcie znać, bo powiem Wam szczerze, ja tutaj już nie będę kart dokładać, bo to jest tak jednoznaczne czytanie, że ja tutaj no po prostu, słuchajcie, no nie będę tworzyć historii po prostu z dupy, nie? Wiecie, o co chodzi, ale dajcie znać, czy ktoś z Was ma takie dylematy, albo ktoś w Waszym otoczeniu ma takie dylematy i nie wie, co ma zrobić i ta cała sytuacja już zaczyna być bardzo mocno taka, wiecie, no niefajna i są te dylematy i co robić, jak robić, po co robić i tak dalej. Natomiast pamiętajcie o radzie. Pora przestać już zwlekać, czekać, cholera wie za czym, moi drodzy, czas tutaj podjąć jakieś decyzje. Moje znaki ognia, Was wszystkich bardzo gorąco pozdrawiam. Życzę oczywiście, żeby czerwiec był dla Was przekomfortowy i przecudowny, moi drodzy, i buziaki.